Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Twierdza Krzyżowiec. W dzisiejszym odcinku będziemy testować kolejnego bota, no i będzie to Filip. Filip wydaje mi się, że zrobi może pięć albo sześć zwycięstw, więcej będzie mu ciężko. No ma tych rycerzy, ma jakąś szansę na to, żeby zblokować te boty, szczególnie jak ktoś szybko wyda te dwadzieścia tysięcy, no to później jakaś blokada mogłaby się pojawić, ale sam też jest troszkę za wolny. W momencie, w którym on będzie mógł wysyłać rycerzy i nie będzie ich tracił, to będzie miał szansę kogoś pokonać, ale z drugiej strony, jak będzie jakiś mocniejszy bot z kusznikami i tych rycerzy cały czas będzie tracił i będzie musiał kolejnych wysyłać, to to sam będzie miał problem z rekrutacją, będzie miał też coraz mniej kasy. Ciężko będzie zrobić jakiś atak i tu niestety będzie mógł pojawić się problem, więc o ile bot ma słabe jednostki strzelające, to może jakaś szansa jeszcze będzie, ale też nawet nie ze wszystkimi, bo taki Emir kuszników nie ma, ale ma na tyle mocne ataki, że taki pierwszy czy drugi atak może Filipa zniszczyć i tu też będzie niestety problem z obroną. Bo obrony Filip najlepszej nie ma, więc musi liczyć tylko i wyłącznie na tych rycerzy. To jest jego największa nadzieja. Ewentualnie jakiś timing. Bo rycerzami no też można powiedzieć, że jest szansa się obronić, jeżeli na, tam wpadną na jakieś jednostki. Ale nie zawsze to zadziała. Dobra, no i tutaj Szczurek ma problem. Szczurek nawet ma pieniądze, ale nie może nawet z nich korzystać, bo tutaj zblokowali mu siedzibę. No to jeżeli w ten sposób dawałoby radę tak zblokować siedzibę, bo jeszcze można powiedzieć, że Filipa może uratuje to, że teraz nie ma murów. Jak testujemy te boty, gdzie nie ma murów, fosy, to może robić większe straty. No może też niszczyć jakieś tam ważniejsze budynki, spichlerz cały czas, czy zbrojownię, cokolwiek. I to może jeszcze jakoś te boty będzie spowalniać, bo normalnie jak tylko może jeździć gdzieś tam dookoła, to będzie ciężkie.
O, tak sobie czasem myślę, że chyba...
Ale też z drugiej strony będzie przeważnie podjeżdżał blisko siedziby, więc tych rycerzy też będzie dużo tracił. Bo tak jak jeździł na przykład sobie gdzieś tam wokół zamku, to niekoniecznie zawsze ich tracił, ale teraz będzie tracił na sto procent. Ale na razie no nie wygląda to źle, na te słabsze boty działa to bardzo dobrze, ale na przykład już z wieprzem wydaje mi się, że będzie problem. Na takiego węża, który ma tylko włóczników i łuczników, tak samo prawie, że u szczurka tam paru piknierów jest, no to to nie wystarczy. Tu rycerze mogą bez problemu coś zrobić, no i zobaczymy, jak to będzie teraz z kimś, kto ma trochę mocniejsze jednostki. I te strzelające i do walki wręcz. Wydaje mi się, że jednak tu już wieprz powinien dać sobie radę, no chyba że naprawdę coś takiego się wydarzy.
Jesteśmy atakowani.
Bo to wystarczy tak, czy rycerze się gdzieś dobrze ustawią pod siedzibą, no zblokują to, że nie będzie mógł rekrutować. No wiele rzeczy może tak naprawdę się wydarzyć, które mogą jeszcze coś tam przeszkodzić. Ale nie chce mi się wierzyć, no ustawił już kuszników, to teraz na tym etapie będzie ciężko. Tak samo bot, który będzie miał balisty, to też dobrze kontruje rycerzy.
O ile coś się uda zrobić na starcie, no dobra, no niby tam była prawie, że pusta siedziba, jakieś jednostki podchodziły. Gorzej będzie Filipowi rekrutować, jak już nie będzie miał pieniędzy, a cały czas będzie musiał wysyłać rycerzy. To jest najgorszy moment. Dobra, tam kusznicy nie mają aż takiego zasięgu, więc coś można rozwalać. Wieprz też aktualnie nie ma pieniędzy. Tylko tu już jest ten moment, że rycerzy coraz mniej zaczyna się pojawiać. I jak zamiast jechać gdzieś tam rozwalać gospodarkę, chcą na przykład rozwalić spichlerz, no to jest problem. Bo teraz spadają w tych kuszników, nic nie mogą zrobić.
Wiadomość od króla Filipa.
Zdążył rozwalić wieprza. Tutaj pałkarzy chyba by wystarczyło. Kolejnym botem jest wilk. No i tu już się zaczną schody. No tu nie chce mi się wierzyć, żeby coś się udało zrobić. Wilk do tego robi warownię, czyli swój najlepszy zamek. I tu zobaczcie, cztery balisty z przodu, może jeszcze jakieś, które będą sobie jechać w stronę Filipa. Same te balisty prawie wystarczą do obrony przed tymi rycerzami. A jak jeszcze kusznicy będą, to już rycerze tutaj strat nie będą w stanie robić. Jeszcze katapulty. Co by się mogło zakończyć? To może się zakończyć, bo jest zły timing. Dobra, jeszcze jakiś tam rycerzy miał pod siedzibą, udało się. Ale tu nawet nie będzie szans na zrobienie strat, nie będzie szans na przejście. To jest właśnie ten minus. Może i murów nie ma, łucznicy nie mają aż takiego zasięgu, ale to wystarczy. Mają zasięg, żeby wybijać tych rycerzy. Jeszcze jakieś patrole, jak będą gdzieś tam chodzić. No tu jest najgorzej, jak tylko może być. Zobaczcie, i nie może rekrutować, bo tam rycerze musi mniej więcej co jakiś czas wysyłać. To nawet nie może strat jakichkolwiek zrobić. No i to jest właśnie już taki pojedynek, w którym naprawdę no nie da się wygrać.
Wiadomość od króla Filipa.
Bo Filip bazuje na robieniu strat, na spowolnieniu tego bota, trochę może na faktycznie na tym timingu, a tu nie ma ani tego, ani tego. I z niektórymi botami tak niestety będzie. Wydaje mi się, że nawet z Kalifem może być problem, bo Kalif jak będzie miał te smolnerowe plus balisty, to to może na rycerzy też wystarczyć. Na Saladyna czy coś by mogło zadziałać, jak tu będzie? No tu już może łucznicy nie będą w stanie tak wybijać tych jednostek. Tu będzie trzeba wysyłać asasynów, może zbrojnych, nie wiem co tam ma Saladyn ustawione, ale chyba asasynów. Dobra, tu jakoś się wybronił, ale jak zostanie podpalony, to też będzie dramat, bo u Filipa przeważnie idzie to od razu na cały zamek. Na razie żyje. Okej, sam wychodzi z atakiem, jakby teraz jeszcze wysyłał rycerzy, ale też pieniędzy już nie ma, no właśnie.
Straty jakieś drobne zrobił, ale to nie wystarczy na Saladyna. No Saladyn ma za dobrą gospodarkę. Filip, gdyby miał balisty i cały czas tymi rycerzami skupiał uwagę wszystkich jednostek na sobie i balisty mogłyby gdzieś podjechać, to to by było może i nawet dobre połączenie, ale on ma chyba same katapulty. No katapulty tam rozwalą parę budynków, ale to nie wystarczy. Balista byłaby naprawdę bardzo pomocna. Balisty u Filipa to by było coś naprawdę dobrego. Tak teraz myśleć o tym, bo katapulta, no dobra, podjedzie tam naprawdę... Ile zrobi? trzy, cztery budynki rozwali przeważnie, zanim zostanie rozwalona. No chyba że jest ich więcej. Ale balista? Miałaby szansę może. Nie byłoby to łatwe, ale jakby rycerzy trochę było, skupiliby uwagę, to może i faktycznie jakieś większe pożary udałoby się robić, co by dawało Filipowi czas. Bo Filip potrzebuje czasu i to bardzo dużo. A teraz zobaczcie, Saladyn sobie uzbierał siedem tysięcy. U Filipa brak pieniędzy, rycerzy trochę wysyła, ale ci rycerze nie wystarczą. Na tym etapie już jest problem. I tu będzie kolejna porażka.
Wiadomość od króla Filipa.
To jest koniec. Zbrojne jednostki kontrują Filipa. Ktoś, kto ma mocną gospodarkę, kogo nie jest łatwo zblokować, to załatwi Filipa bez problemu.
Żegnaj.
Kalif, zobaczymy, co Kalif pokaże. No ten Kalif niby mocnej gospodarki nie ma. Łucznicy niekoniecznie będą mieli tam daleko zasięg, ale jak rycerze będą próbowali wjeżdżać tutaj do środka, to nie będzie dobrze. Muszą bardziej się skupić na niszczeniu wszystkiego dookoła. Dobra, tutaj atak obroniony i z jednej i z drugiej strony. Ten odcinek wydaje mi się, że będzie nawet taki w miarę krótki, bo tu nie będzie takiego czegoś, że jakiś pojedynek będzie się przedłużał. Tu będą albo timingi i ktoś szybko zostanie załatwiony. Bo Filip nie ma za dobrej obrony, więc albo uda mu się kogoś tam przyblokować, albo szybko zostanie pokonany. Tu będzie trochę tak jak ze szczurkiem albo wężem. To już może nawet wystarczyć, no właśnie. Tak to się będzie kończyło. Sułtan będzie kolejnym przeciwnikiem, no i tu raczej powinno być zwycięstwo, chyba że pojawi się jakiś zły moment. I niestety zbrojni gdzieś tam jakiś moment znajdą, żeby pokonać. Bo tu wystarczy poczekać, aż sułtan wyda dwadzieścia tysięcy, rozwalić mu kamieniołomy, jest po sułtanie. On nie ma z czego brać pieniędzy. Więc jak Filip nie wpadnie w zły timing, jeszcze poczekasz te dwanaście tysięcy wytraci, to się uda. Dobra, tu zbrojni wpadli, trochę ich jeszcze idzie, rycerze dali radę.
Tam też się nie udało. Dobra, rycerze teraz będą przeszkadzać. Trochę pieniędzy musi wydać na to, żeby się odbudować. Szybko to ucieka. Jeszcze jeden atak pewnie zrobi. Jeżeli teraz się nie uda sułtanowi nic zrobić, no to będzie porażka u niego. I znowu wychodzą razem. Z jednej strony to jest bardzo dobre. To jest trochę ryzykowne, ale jak wpadną na siebie tak idealnie, to to już nie powinno wystarczyć. I teraz Filip będzie miał przewagę. Idealnie tu się tak złożyło, że dwa razy jak sułtan zaatakował, dwa razy Filip też wyszedł. Powpadały te jednostki na siebie, no i już nic nie wystarczyło. I teraz będzie blokada i tu już mamy wygraną. Tylko trzeba jeszcze armię jakąś uzbierać, a to u Filipa też nie jest proste.
Wiadomość od sułtana. Staw wysycha wołanie.
Staw wysycha, dobra, no chyba że staw wysycha, może też będzie mniej jednostek, to będzie szybciej robił te ataki. I tu się udało.
Wiadomość od sułtana. Tak jak wszyscy starożytnych.
I mamy na razie trzy zwycięstwa. Cztery, bo z Wieprzem też się udało. Ryszard, no z Ryszardem wydaje mi się, że tutaj będzie ciężko, bo nawet jak Ryszarda się lekko przyblokuje, czy będzie mu robił straty, to Ryszard ma zbyt dobry atak. Z Ryszardem to trzeba mieć dobry timing. Ten pierwszy jeszcze będzie za słaby, ale jak kolejny Ryszard uzbiera, to będzie problem, a na pewno uzbiera. Chociaż na razie tu rycerze robią duże straty, te patrole wybijają. Cały czas tak bardziej na ten spichlerz chcą chyba jechać, nic nie rozwalają tam dalej. Dobra, i tu Filip wyszedł pierwszy. Okej, tych jednostek trochę tam jest. Powpadali na siebie, to pikinierów nie powinno wystarczyć. No dobra, no to tutaj się uratował.
Skoro król musi się kryć w swoim zamku.
Ryszard na razie ma większe problemy. Czy Ryszard ma jeszcze pieniądze? Nie ma już prawie. No na razie wygląda to całkiem dobrze. Tylko pytanie, czy w momencie, w którym jeden i drugi nie będzie miał pieniędzy, czy to Filip będzie miał przewagę. Łuczników praktycznie nie ma przy tych kamieniołomach. Nie ma kto tam bronić, ale teraz jak Ryszard uzbiera atak, a tutaj się nie uda za dużo zrobić, to może być problem. Ale nie, no u Ryszarda też są duże problemy. No jakby tu się udało wygrać, to może i będzie szansa na w miarę dobry wynik. Takie siedem osiem zwycięstw by się udało zrobić. Tylko z kim później jeszcze można wygrać? Bo mam takie wrażenie, że z marszałkiem może być ciężko, bo marszałek jak w miarę nawet paru zbrojnych zrobi, to już może Filip mieć problem, żeby się przebić. Kim tam mogłoby się udać? To może z szeryfem jakimś cudem by się udało? Dobra, czy ten atak coś zrobi? Trochę rozdzielił te jednostki. Możliwe, że za bardzo rozdzielił.
Na razie takie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Jeden może wygrać i drugi, ale te straty za małe są. Ryszard może wszystko odbudowywać, to nic jeszcze nie daje. Filipa atak też nie jest jakiś za mocny, w ogóle nawet nie zrobił katapult. Okej, straty jakieś tam może zrobi, dwadzieścia trzydzieści jednostek, ale na razie i tak wygląda to lepiej dla Ryszarda. Rycerze nic nie robią. Rozwalenie dwóch kamieniołomów to jeszcze nie da zwycięstwa. I tak wracając do drugiego rzędu, to może jak się tam dwa zwycięstwa uda zrobić, to i tak będzie dobrze. Bo tamte boty też są mocne i to może być problematyczne, żeby zrobić więcej zwycięstw, więc jak tutaj uzbiera te cztery, to i tak nie będzie źle. Ryszard atakuje, Filip ma sto sześćdziesiąt jednostek, no zbrojnych trochę zrekrutował, ale to i tak się może nie udać. Oj, za bardzo już się przebili.
Nasze plany się rozleciały.
No to z Ryszardem brakło trochę, brakło mocniejszych strat, żeby spowolnić Ryszarda.
Co król może jeszcze zrobić?
Ryszarda wyrzucamy, czyli na razie mamy tak, cztery zwycięstwa, lecimy dalej z Fryderykiem, zobaczymy jak będzie. Z Sułtanem udało się wygrać, z Wieprzem, Wężem, Szczurkiem. No to jeszcze tak dwa zwycięstwa jakby się tu udało zdobyć, to nie będzie źle jak na Filipa, naprawdę. Bo Filip czy to ma zamek, czy tak jak teraz nie ma zamku, różnicy to aż tak dużej nie robi. On ma tylko ten mur z przodu, trochę fosy. Do niego przejście i tak zawsze łatwo można było zrobić. Tutaj coś by się mogło złego wydarzyć, nie no dobra, zbrojnych było za mało, ale te katapulty nie wyglądają na straszne. Chciałem powiedzieć, nie wygląda to fajnie, ale zmieniłem na nie wygląda to strasznie, bo rycerze widziałem, że idealnie to rozwalili. No i jak tak by było zawsze, to może to jakoś pomoże, ale tych zbrojnych troszkę za dużo tutaj idzie, ewidentnie.
Nasze plany się rozleciały. Co król może jeszcze zrobić?
Dobra, Fryderyk, Fryderyk trochę formy nabrał ostatnio i to jest aż niesamowite. Po tym jednym legendarnym starciu, które mieliśmy, Fryderyk jakoś tam zaczął coraz lepiej.
Żegnaj.
Dobra, Filip z Filipem to by nie miało sensu. Fryderyk naprawdę jest w jakiejś tam formie teraz swojej najlepszej. Z Wezyrem, z Wezyrem ciężko będzie przez te balisty. Wezyr powinien dać radę. Łucznicy konni podjadą, wybiją tych łuczników i będzie problem. No to może być już problem. No właśnie.
Nasze plany się rozleciały.
Dobra, jeszcze się uratował, ale tam już Lord oberwał. Mniej niż połowa życia. Jeszcze jeden atak i mamy po Filipie.
Bo gdybyśmy normalnie mieli zamki i te boty musiałyby, nie wiem, kupić tego kamienia trochę, czy zrobić jeszcze cały ten zamek, zajęłoby to trochę więcej czasu i może Filip też miałby jeszcze z taką minutę, dwie, żeby coś więcej zrobić.
Nasze plany się rozleciały.
Następny pojedynek z Emirem. Z Emirem raczej też będzie ciężko. Podobne jednostki co u Wezyra, trochę może więcej musi wybudować. Ale to nie przeszkodzi, żeby tu zdobyć zwycięstwo. Tych zbrojnych może i nawet teraz wystarczy. Rycerze dadzą sobie z nimi radę.
Wiadomość od króla Filipa.
Nasze plany się rozleciały.
No trochę ich zablokowali, ale tu jeszcze gorsza sytuacja. Jeszcze mniej życia niż jak to było z Wezyrem. I od razu leci kolejny atak. No to tu mamy koniec raczej. Nie podjechał łucznikami, to może jakoś się uda? Leci kontra. To jest jedyna szansa. Dobra, te balisty wybijają jednostki, no niestety. Gdyby nie te balisty, to ta kontra może i coś by jeszcze mogła zrobić. Łucznicy byli tutaj, to oznacza, że nie może rekrutować jednostek. Pytanie, ile tam było na siedzibie. Coś do obrony na pewno było, te jednostki były trochę poobijane, bo tutaj walczyli między sobą. Dobra, to już na pewno będzie koniec. Bo to, że Emir czasem nie bierze tych łuczników konnych bliżej, to mu przeszkadza. Bo oni nic nie mogą zrobić, a później tylko jeszcze jest szansa na kontrę przez to. To, że sobie pozbiera kasy, nie zawsze mu pomoże, niestety.
Uważaj.
Z Nizarem, dobra. Nizar to jest w stanie rozwalić Filipa, gdy są mury normalnie, to teraz powinien mieć jeszcze łatwiej. Bo teraz asasyni nie powinni się rozejść. Wyjedzie balistami, balisty zblokują rycerzy, asasyni...
Wiadomość od króla Filipa.
Dobra, no Nizar to jest najlepsza kontra na Filipa.
Król może jeszcze zrobić?
Naprawdę.
Odszedł.
Zostały trzy pojedynki. A może z Opatem byłaby nadzieja, chociaż Opat też wysyła atak za atakiem, będzie ciężko. Bo tu jak z szeryfem się nie uda, z szeryfem też łatwo nie będzie. Bo na szeryfa najlepiej działa pożar, no tutaj pożaru nie uda się zrobić. Też są kusznicy, z rycerzami sobie zapewne poradzą. Pałkarzy ma, asesynów ma. Jeden, dwa mocniejsze ataki może być po Filipie. Ciekawe, czy jak Filip wysyłałby na przykład jeszcze większą ilość rycerzy, takich dwudziestu na przykład, czy to by było lepsze, czy jednak gorsze? Bo nie dość, żeby musiał więcej wydać, jeszcze więcej by rekrutował tych rycerzy, mogłoby to jeszcze bardziej spowolnić jego ataki. A czy by przyniosło jakieś większe tutaj rezultaty? Nie wydaje mi się szczerze. Może więcej budynków udałoby się rozwalić, ale to by gospodarki nie zniszczyło tak od razu.
Kurczę, ale zrobić takiego bota, który miałby, wiecie, tyle stajni, że samymi rycerzami by walczył, tak jak raz ktoś zrobił. Chyba Wesoł to był, że tam miał marszałka, który miał dużo rycerzy plus łuczników konnych, żeby to tak fajnie wyglądało, że wszyscy na koniach. I to, nie powiem, było bardzo ciekawe. Taką bardzo dużą ilość rycerzy mieć i ogólnie jednostek na koniach, fajnie to wygląda. Tylko jest to no niestety bardzo kosztowne, jeżeli chodzi o rycerzy. Ale można będzie, kurczę, jakby dali coś takiego do edycji ostatecznej, żeby można było robić jakieś tam większe zmiany i zrobić kogoś, co będzie dużo lansjerów używał. Lansjer, no to też fajna jednostka do niszczenia, a z drugiej strony nie jest jakaś super droga, nie trzeba na nią dużo mieć. I tak tutaj trzeba kupić stajnię i wydać czterysta złota, to tam możesz od razu sobie kupić tylu lansjerów za te, za te pieniądze. No, zrobić takiego, co by samymi lansjerami atakował, to by było też ciekawe. Nie dość, że ustawić mu najazdy, to jeszcze żeby w ataku miał sporo lansjerów. Te nowe jednostki naprawdę byłyby interesujące, żeby zrobić takie większe bitwy botów, nawet na średnie czy duże ataki. Bo jestem ciekaw, jakby sobie poradził na przykład Wilk czy Saladyn, ktoś z takich mocniejszych botów, gdyby zaatakowała go Kahina czy na przykład Wartownik z dużą ilością burzycieli. dwieście burzycieli jakby poszło na zamek, to oni by takie straty zrobili, tamte blokady mogłyby być jeszcze lepsze, ale tutaj kontra teraz leci, to jest szansa. Miotacze jak nie zepsują, to jest szansa. Okej, dobra, wycofał. Ale Lord obrywa. Dobra, jest szansa tu wygrać. Jak będzie Filip miał takie timingi, to może coś zrobić. Teraz jeszcze straty jak będzie robił. No jest nadzieja, jest nadzieja na zwycięstwo. To może z marszałkiem też się jakimś cudem uda. Bo marszałek ma przewagę w jednostkach. Marszałek jak się rozpędzi, zacznie robić zbroń. Dobra, marszałek się rozpędzi. To, to żem teraz pojechał. No, marszałek się rozpędzi. Chyba z górki jakby jechał, to dopiero by się rozpędził. Marszałek pięciu zbrojnych na krzyż robi, to... Ale może wytrzyma, no. Marszałek potrafi tam w miarę się jakoś blokować. Dobra, ale tutaj się udało rozwalić. Tem, że może szeryf znajdzie jakiś moment. Dało radę.
Wiadomość od szeryfa.
To są właśnie te małe ataki. Jak będziesz miał taki moment, gdzie twój atak wyjdzie idealnie w atak wroga i jeszcze jakoś się lepiej ustawi, może przejść dalej, zrobić jakieś straty, wtedy ten bot traci swój atak, plus do tego nie zbiera nic podatków, bo ten atak trwał dosłownie dziesięć sekund. Masz jeszcze szansę coś zrobić i to, jaki tutaj moment się pojawia, bo często było tak, jak mieliśmy zamki, że tutaj była brama, tutaj była brama, tutaj szedł atak, ten musiał wychodzić tędy, tak jak to u Emira było przeważnie, że musiał gdzieś tam tyłem wychodzić i się pojawiało dużo takich timingów, a tutaj wychodzą zawsze w to samo miejsce i często te jednostki się mogą spotkać. Możemy zobaczyć, jaka jest moc tej armii i jeszcze to może kogoś uratować i to jest z jednej strony też fajne.
Pytanie, czy Filip wytrzyma, jak mu rycerze wszystko rozwalą. Dobra, no bo zobaczcie, tam jednostek za dużo nie ma.
Wiadomość od króla.
Rycerze mogą to obronić.
Zleciały. Co król może jeszcze zrobić?
Dało radę. I to jest to. Pięciu zbrojnych na krzyż u marszałka nie wystarcza. Rycerzy zrobił fajnie, ale no coś do obrony na siedzibie jednak trzeba mieć.
Wiadomość od marszałka.
Tu Filip ma czasem troszkę lepiej, bo jakieś jednostki jest w stanie szybciej zrobić. No dobra, no to już mamy ile? Sześć zwycięstw, tak? Tutaj się udało tylko dwa zdobyć. Tu była porażka? Tak, mamy sześć zwycięstw aktualnie, dobra. No to nie jest tak, że jakby z opatem się dało radę jeszcze coś zrobić, to na Filipa to myślę, że będzie dobry wynik.
Pochwalony.
Też będzie chyba lepszy niż ten, który miał na tamtych ustawieniach. Jestem teraz też ciekaw podsumowania, bo ja tutaj co odcinek mówię, że ktoś robił lepsze wyniki. To z drugiej strony, jeżeli ktoś robi lepsze wyniki, to ktoś musi robić też słabsze wyniki. Jak to będzie dokładnie wyglądało na porównaniu? Z tym, z tymi pierwszymi testami i teraz, no bo tutaj dosłownie mówiłem, że Kalif robił lepsze wyniki, Ryszard robił lepsze wyniki, Wieprz robił le- lepsze wyniki, to kto robił te słabsze wyniki? Halo?
Wiadomość od opata.
Nie wystarczyło.
Nie mogę się zachwiać.
Myślałem, że to jest koniec.
Muszę być silny.
Obronił się. Ile ten lord ma życia? Mniej niż połowa została. No to jeszcze jeden jakiś dobry atak. Jest nadzieja. Ale ten atak musi być teraz. Zobaczcie, jak tutaj ładnie zblokował tymi rycerzami. I to jest wygrana. Powinna być. Katedrę jeszcze rozwalił, to już w ogóle.
Wiadomość od opata.
No dobra, ta końcówka ze strony Filipa bardzo mocna. Trzy zwycięstwa na sam koniec. Dobre testy, szczerze. Jak na Filipa bardzo dobre testy. Więc kto będzie następny do testowania? Wezyr. Wezyr będzie następny w kolejce. No Wezyr niby obronę ma słabą, często nie idzie mu najlepiej, ale tu pokazuje, że może coś zrobić, bo jak są średnie ataki, to czy taki na przykład Nizar, czy taki wąż są osłabieni, on też bazuje bardziej, można powiedzieć, na łucznikach, bo ma mniej zbrojnych, więcej łuczników, ale jakoś sobie radzi. No łucznicy koni mocna jednostka, nie ma takich łuczników jak Nizar czy wąż, jeszcze może jakoś sobie poradzi, tam też pewnie ile? siedem osiem zwycięstw może się uda zrobić? Zobaczymy, jak to wyjdzie w następnych testach. Jeszcze parę botów nam zostało. Ciekawe, czy ktoś jeszcze zrobi jakiś wynik i się zbliży do Wilka i Saladyna, bo Wilk ma piętnaście, Saladyn ma trzynaście. No i kto zajmie to trzecie miejsce, bo może ktoś będzie jeszcze lepszy od Fryderyka.
Bo nie pamiętam, kto na razie jest na trzecim miejscu. Będę musiał sobie to podsumować i zobaczyć, jak to jeszcze jest z tamtymi. Bo tu na razie mamy tak, że Wilk pierwsze, Saladyn drugie i na trzecim w sumie nie pamiętam, kto miał drugi, na- trzeci najlepszy wynik, ale to sobie niedługo ogarnę. Zacznę już zbierać te wszystkie wyniki i robić podsumowanie. Więc mam nadzieję, że wam się podobało. Niedługo będą kolejne testy, a oczywiście jutro też będzie film o dziesiątej. Trzymajcie się do jutra. Na razie.